Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani AGD. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić najmocniejszy pionowy odkurzacz bezprzewodowy marki Dyson Gen5 Detect Absolute. Ja po raz pierwszy z marką Dyson miałam do czynienia 4 lata temu, kiedy filmowałam dla sieci MediaMarkt odkurzacz Dyson V11. I muszę Wam powiedzieć, że to nie była miłość od pierwszego wejrzenia. Ten odkurzacz jak dla mnie taki był trochę toporny. Mocny, nie powiem, ale na pewno czego mi w tym odkurzaczu brakowało, to oświetlenia LEDowego i irytowało mnie to, że trzeba było cały czas trzymać przycisk włącz, żeby móc odkurzać. Teraz od kilku miesięcy jestem szczęśliwą posiadaczką modelu Dyson V15, ale gdybym dzisiaj miała wybierać, to na pewno zamieniłabym go na Gen5 Detect Absolute. Dlaczego? Zaraz Wam opowiem. Zacznę od dwóch najistotniejszych parametrów, czyli mocy i długości odkurzania. Gen5 Detect Absolute to jest najmocniejszy pionowy odkurzacz bezprzewodowy marki Dyson. Moc ssania to 280 R-watów. Dla porównania model niższy, czyli Dyson V15, miał tą moc 230 R-watów. Jeżeli chodzi o długość pracy, to ten model jest w stanie odkurzać w trybie Eco do 70 minut, a model Dyson V15 do 60. I te dwie różnice, czyli moc i długość pracy, mają na pewno kluczowe znaczenie dla wszystkich osób, które mają duże mieszkanie bądź duże domy. Kolejna bardzo ważna różnica to przycisk włącz-wyłącz. W końcu nie trzeba trzymać już tego przycisku tutaj w rączce, tylko powstał osobny przycisk, przy pomocy którego uruchamia się odkurzacz i to jest mega wygodne. Czwarta kluczowa różnica to ta wbudowana szczotka do zbierania kurzu bądź ssawka szczelinowa, dzięki której w każdym momencie możesz przerwać odkurzanie podłóg po to, żeby na przykład odkurzyć listwę przypodłogową bądź odkurzyć półkę bez konieczności szukania dodatkowych szczotek, bo ona tutaj zawsze jest. Na wyświetlaczu możemy wybrać jeden z trzech trybów pracy. Może to być tryb pracy Eco i ten odkurzacz będzie pracował wówczas około 70 minut, w trybie Auto około 36 minut, a w trybie Boost około 7 minut. Ekran pokazuje też wychwycone cząsteczki i kategoryzuje je pod względem rozmiaru. Zlicza czas pracy i pokazuje stopień zabrudzenia sprzątanych powierzchni. Na koniec zobaczysz podsumowanie sprzątania i ilość zassanych cząsteczek. Ten odkurzacz posiada specjalny czujnik piezoelektryczny, który zlicza i mierzy wielkość cząsteczek kurzu, a kiedy wykrywa większą ilość kurzu, to zwiększa moc odkurzania. Ja przyznam szczerze, że mało interesuje mnie wielkość cząsteczek kurzu, bardziej interesuje mnie ten czas, jaki pozostał mi do wyczerpania akumulatora.
I tutaj na dole zawsze widzimy, jak długo jeszcze odkurzacz może w tym trybie pracować. Ten odkurzacz na wyposażeniu posiada trzy rewelacyjne elektroszczotki. Pierwsza to Fluffy Optic, która podświetla mikroskopijny, niewidoczny kurz, brud na twardych podłogach i korzystanie z tej szczotki niesie za sobą różnego rodzaju konsekwencje. Niektórzy stają się uzależnieni od odkurzania, inni chcą zwalniać panie sprzątające, bo nie są w stanie uwierzyć, że ktoś wcześniej odkurzał, bo tak szybko po prostu brudzą się podłogi. A jeszcze inni tak naprawdę dochodzą do takiego wniosku, że to po prostu częste odkurzanie ma sens, bo podłogi naprawdę tak szybko się brudzą. Ja parokrotnie robiłam testy, pokazując podłogi po 2 dniach nieodkurzania i często spotykałam się z komentarzami, jak można tak zapuścić podłogi. Nie, proszę Państwa, to nie były zapuszczone podłogi. Tak szybko brudzą się podłogi, kiedy w domu ma się psa, dwójkę dzieci i mieszka się na parterze. To całkiem normalne. Kolejna rewelacyjna szczotka to jest ta Digital Motor Bar. To jest szczotka, która automatycznie rozpoznaje rodzaj powierzchni i dostosowuje do niej siłę ssania. To jest szczotka, którą ja uwielbiam, bo to właśnie dzięki niej zaczęłam skutecznie odkurzać swoją sypialnię. Ona właśnie delikatnie podnosi włos wykładziny i naprawdę super odkurza tą przestrzeń między włoskami. Absolutnie nie był w stanie tego zrobić odkurzacz centralny, a Dyson potrafi. W strefie eksperymentów mojego syna również sobie świetnie radzi. Poza tym zwróćcie uwagę na to, że ona tutaj na tym wałku ma takie specjalnie zaprojektowane grzebienie, które usuwają nawinięte na niej włosy i sierść bezpośrednio do pojemnika. I trzecia rewelacyjna elektroszczotka to jest ta mini elektroszczotka zapobiegająca plątaniu. Ona się świetnie nadaje do odkurzania mebli tapicerowanych, legowisk zwierząt czy materacy. Kto po raz pierwszy odkurzy nią materacę i zobaczy, jak dużo brudu ściąga się z materacy, będzie już robił to regularnie co tydzień. Zwróćcie uwagę na ten właśnie stożkowy wałek. Jego kształt i konstrukcja sprawia, że właśnie zapobiega plątaniu i skręca wszystkie włosy i sierść, które się na nią nawinęły, bezpośrednio do pojemnika. Na wyposażeniu tego odkurzacza mamy specjalny adapter kątowy, dzięki któremu będziemy mogli odkurzyć swobodnie przestrzeń pod kanapą czy komodą. No i mamy też uchwyt ścienny, po zamocowaniu którego będziemy mogli tutaj odwieszać odkurzacz oraz przechowywać dodatkowe końcówki. Ewentualna wymiana akumulatora też nie będzie stanowiła żadnego problemu. Wystarczy nacisnąć tutaj przycisk, aby go uwolnić. Opróżnianie pojemnika na śmieci jest bezdotykowe. Zobaczcie, wystarczy jeden ruch A gdybyśmy chcieli umyć ten pojemnik, to wystarczy tutaj nacisnąć ten czerwony przycisk i już go demontujemy. Ten odkurzacz posiada też wiele zmywalnych elementów, na przykład wałek elektroszczotki Fluffy Optic, czy filtr HEPA, który jest w tej części. Pamiętajcie tylko, żeby po wymyciu pozostawić go do wyschnięcia. Musi być naprawdę suchy, zanim go ponownie zamontujecie. Natomiast pojemnik na kurz i pozostałe elementy powinno się już wycierać szmatką. Według deklaracji producenta filtr HEPA zastosowany w tym odkurzaczu wyłapuje aż 99,99% kurzu, w tym również wirusy, alergeny i bakterie, dzięki czemu dom staje się czystszy i bardziej higieniczny. Słuchając mojej dotychczasowej prezentacji można by odnieść wrażenie, że ten odkurzacz wolny jest od wad. Tak niestety nie jest. Jedną z wad jest przede wszystkim waga tej jednostki podręcznej, co przy dłuższym odkurzaniu może być rzeczywiście uciążliwe. Tutaj wybawieniem może być moc odkurzacza, dzięki czemu z odkurzaniem uwiniemy się naprawdę szybko. Drugą wadą tego urządzenia będzie zapewne dla wielu z Was cena, ale nie zapominajmy, że jest to produkt marki premium, a za marką premium kryje się przede wszystkim świetna jakość produktu, no i kapitalna obsługa klientowska. Czyli mamy infolinię, na której uzyskamy wsparcie w razie jakiegokolwiek problemu technicznego. Mamy doskonały serwis. No i mamy też 60 dni na możliwość przetestowania sprzętu i w razie gdybyśmy z niego nie byli zadowoleni, możemy go zwrócić. Także to wszystko poniekąd tłumaczy cenę tego produktu. Ja osobiście uważam, że on jest wart swojej ceny i ciekawa jestem Waszej opinii. Zostawcie komentarz pod filmem. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia za tydzień.